Subskrybuj kanał, aby być więcej historii. Dzięki. W ostatnich latach relacje między księciem Harrym a księciem Williamem były intensywnie obserwowane przez media. To, co kiedyś wydawało się być niezłomną relacją braterską, przerodziło się w publiczną rywalizację, która przyciągnęła uwagę ludzi na całym świecie. Dwaj bracia dorastali, dzieląc się intymnymi chwilami, wspólnie radząc sobie z tragiczną śmiercią swojej matki, księżnej Diany, oraz mierząc się z ogromnymi oczekiwaniami, jakie wiążą się z byciem członkami brytyjskiej rodziny królewskiej. Jednakże widoczna odległość między nimi zwiększyła się od czasu, gdy Harry i Meghan Markle oddalili się od swoich obowiązków królewskich w styczniu 2020 roku, decyzję powszechnie nazywaną Mexitem. Odejście Harry'ego i Meghan, książąt Sussex, było bezprecedensowym wydarzeniem w najnowszej historii brytyjskiej monarchii. Choć w ciągu wieków inni członkowie rodziny królewskiej podejmować radykalne decyzje, takie jak abdykacja króla Edwarda VIII w 1936 roku, aby poślubić Wallis Simpson, decyzja Harry'ego różniła się pod wieloma względami. Harry i Meghan nie zrzekli się całkowicie swoich tytułów, ale zdecydowali się na życie w niezależności finansowej i wolności od tradycyjnych obowiązków królewskich, co oznaczało oddalenie się od instytucji bez zerwania więzi z rodziną. To rozróżnienie jest kluczowe, gdyż podczas gdy Edward VIII całkowicie abdykował i żył na wygnaniu, Harry starał się utrzymać równowagę między swoim życiem publicznym a prywatnym, choć napięcia między nim a jego rodziną, szczególnie z bratem Williamem, jasno pokazały, że ta równowaga jest trudna do osiągnięcia. Aby zrozumieć głębokość konfliktu, konieczne jest zbadanie kontekstu życiorysów obu braci. Książę William, starszy z dwóch, urodził się 21 czerwca 1982 roku, otoczony wielkimi oczekiwaniami. Jako pierworodny syn Charlesa, księcia Walii, oraz ikonicznej Diany, księżnej Walii, William zawsze był przeznaczony do zajęcia centralnego miejsca w monarchii. Od młodości edukowano go w zakresie ważności przyszłych obowiązków jako dziedzica brytyjskiego tronu. Wychowany pod czujnym okiem mediów i społeczeństwa, William rozwinął poczucie odpowiedzialności i umiaru, które zdefiniowały jego rolę jako przyszłego króla. W ciągu swojego życia William utrzymywał publiczny wizerunek stabilności i zaangażowania. Opisuje się go jako człowieka świadomego swojego przeznaczenia, gotowego przyjąć odpowiedzialności wobec korony i działać na korzyść monarchii. Jego edukacja w prestiżowych instytucjach takich jak Wheaton College i Uniwersytet St. Andrews, gdzie poznał swoją przyszłą żonę, Kate Middleton, przygotowała go do życia, które na niego czekało. Ponadto jego kariera w siłach zbrojnych, gdzie służył w królewskich siłach powietrznych i w jednostkach poszukiwawczo-ratunkowych, umocniła jego reputację jako członka rodziny królewskiej, który nieskazitelnie wypełnia swoje obowiązki.
Jednakże za tą publiczną fasadą stabilności William także stawiał czoła wyzwaniom osobistym. Śmierć jego matki w 1997 roku, kiedy miał zaledwie 15 lat, była momentem dewastującym, który głęboko go naznaczył. Od tego czasu czuł ciężar oczekiwań wobec siebie jako przyszłego monarchy, co odróżniało go od jego młodszego brata, Harry'ego, który zawsze odgrywał bardziej elastyczną rolę w rodzinie. Harry, z drugiej strony, był zawsze postrzegany jako książę buntownik. Urodził się 15 września 1984 roku, 2 lata po Williamie, i dorastał w cieniu swojego starszego brata. Chociaż dzielił wiele tych samych doświadczeń i przywilejów co William, zawsze istniała podstawowa różnica w ich rolach w rodzinie. Jako drugi w kolejności do tronu, Harry nie był przeznaczony na króla, co dawało mu większą swobodę w porównaniu do Williama. Jednak ta wolność również niosła ze sobą własne trudności. Od najmłodszych lat Harry pokazywał bardziej beztroskiego i buntowniczego ducha niż jego brat. W trakcie swojej młodzieńczej i wczesnej dorosłości był obiektem niezliczonych sensacyjnych nagłówków, które przedstawiały go jako problematycznego młodzieńca, od incydentów związanych z alkoholem po niewłaściwe przebrania na imprezach. Te wydarzenia, choć żenujące dla rodziny królewskiej, zdawały się być częścią jego beztroskiego charakteru, w kontraście do poważniejszego podejścia Williama. Jednakże, podobnie jak William, Harry również był głęboko dotknięty śmiercią swojej matki. W późniejszych wywiadach Harry otwarcie mówił o emocjonalnym wpływie, jaki to wydarzenie miało na jego życie i o tym, jak radził sobie z bólem poprzez autodestrukcyjne zachowania. Mimo swojego wizerunku księcia buntownika, Harry zawsze wykazywał głęboką wrażliwość na kwestie społeczne, szczególnie w zakresie zdrowia psychicznego i wsparcia dla weteranów, obszary, na które skoncentrował dużą część swojej działalności charytatywnej. Jednym z najbardziej wyróżniających się momentów jego kariery było założenie gier Invictus w 2014 roku, międzynarodowego wydarzenia inspirowanego Warrior Games w Stanach Zjednoczonych, zaprojektowanego dla rannych żołnierzy. Ten projekt odzwierciedlał pragnienie Harry'ego, aby w sposób znaczący przyczynić się do społeczeństwa i umocnił jego reputację jako zaangażowanego członka rodziny królewskiej, pomimo jego osobistych wyzwań. Przybycie Meghan Markle do życia Harry'ego było ważnym punktem zwrotnym zarówno dla niego, jak i dla rodziny królewskiej. Meghan, amerykańska aktorka z udaną karierą w Hollywood, była całkowicie inną postacią niż tradycyjne partnerki członków rodziny królewskiej. Ich związek rozpoczął się w 2016 roku i choć początkowo był entuzjastycznie przyjęty przez publiczność i brytyjskie media, szybko stał się celem krytyki rasistowskiej i mizoginistycznej. Brytyjskie tabloidy zaatakowały jej biracjalne pochodzenie, karierę aktorską i rodzinę, malując ją jako postać kontrowersyjną w rodzinie królewskiej.
Dla Harry'ego widok swojej żony, która staje w obliczu tych samych ataków, co jego matka, był nie do zniesienia. Od samego początku Harry był opiekuńczy wobec Meghan, publicznie potępiając niesprawiedliwe i niewspółmierne relacje mediów. Jednakże w obrębie rodziny królewskiej sytuacja była bardziej skomplikowana. William, jako przyszły król, martwił się o reperkusje, jakie związek Harry'ego z Meghan mógłby mieć na wizerunek monarchii. Zgodnie z wieloma relacjami, William doradził Harry'emu, aby był ostrożny i upewnił się, że dobrze zna Meghan, zanim podejmie decyzję o zaangażowaniu się. Ta rada, udzielona przez Williama z intencją ochrony swojego brata, została przez Harry'ego odebrana jako brak wsparcia i zaufania do jego wyboru partnerki. W miarę jak związek Harry'ego i Meghan postępował, napięcia w rodzinie królewskiej narastały. Podczas gdy publiczność nadal postrzega obu braci jako zjednoczony zespół, za kulisami różnice między nimi rosły. Ślub Harry'ego i Meghan w 2018 roku był widziany jako bajkowe wydarzenie przez miliony ludzi na całym świecie, ale w obrębie rodziny królewskiej napięcia były namacalne. Krążyły plotki, że William i Kate nie zaangażowali się w organizację wesela tak mocno, jak Harry tego oczekiwał, co przyczyniło się do zwiększenia dystansu między braćmi. Sytuacja osiągnęła punkt kulminacyjny w 2020 roku, kiedy Harry i Meghan ogłosili swoją decyzję o oddaleniu się od roli członków seniorów rodziny królewskiej. Ta decyzja, znana jako Megxit, był szokiem dla publiczności i samej rodziny królewskiej. W swoim oficjalnym oświadczeniu Harry i Meghan wyrazili pragnienie, aby dążyć do niezależności finansowej i dzielić swój czas między Wielką Brytanię a Amerykę Północną. Jednak za tym oświadczeniem kryły się głębokie napięcia, które nie zostały ujawnione publicznie w tamtym czasie. Megxit był bezprecedensowym wydarzeniem w nowoczesnej historii brytyjskiej monarchii. Na przestrzeni wieków rodzina królewska stawiała czoła licznym wyzwaniom, jednak oddalenie Harry'ego i Meghan było szczególnie znaczące, ponieważ kwestionowało tradycyjne normy monarchii. W przeciwieństwie do abdykacji Edwarda VIII w 1936 roku, która była postrzegana jako zdrada korony, decyzja Harry'ego i Meghan o oddaleniu się od królewskich obowiązków została przedstawiona jako działanie mające na celu ochronę ich dobrobytu i ich rodziny. Jednak dla Williama decyzja jego brata była trudna do zaakceptowania. Jako przyszły król, William zawsze był zobowiązany do wypełniania obowiązków i tradycji, a odejście Harry'ego postrzegane było jako zerwanie z tymi zasadami. Zgodnie z relacjami, William poczuł się zdradzony decyzją Harry'ego i Meghan ogłoszenia swojego odejścia bez uprzedniej konsultacji z rodziną. Ta brak komunik zaostrzył napięcia między braćmi i pogłębia przepaść, która już istniała między nimi. Dla królowej Elżbiety II Megxit również stanowił istotne wyzwanie.
Przez całe swój panowanie królowa była postacią stabilności i umiaru, radząc sobie z różnymi skandalami i kryzysami w rodzinie królewskiej z determinacją. Jednak oddalenie Harry'ego i Meghan wystawiło na próbę jej zdolność do utrzymania jedności w rodzinie. W swoim oficjalnym oświadczeniu po Brexicie królowa wyraziła smutek z powodu decyzji Harry'ego i Meghan, ale także powtórzyła swoje wsparcie dla pary w ich nowej drodze. Książę Charles, z drugiej strony, znalazł się w trudnej sytuacji. Jako ojciec Williama i Harry'ego, Charles zawsze miał skomplikowaną relację z mediami, zwłaszcza po swoim rozwodzie z Dianą i małżeństwie z Camillą Parker Bowles. Choć Charles zachowywał bardziej dyskretny profil w porównaniu do swoich synów, oddalenie Harry'ego i Meghan głęboko go dotknęło i podobno starał się mediować między synami w wielu okazjach, z ograniczonym skutkiem. Wywiad, który Harry i Meghan udzielili Oprah Winfrey w marcu 2021 roku, był kluczowym momentem w narracji Megxitu. W tym wywiadzie para otwarcie mówiła o powodach swojej decyzji o oddaleniu się od rodziny królewskiej, ujawniając uderzające szczegóły dotyczące braku wsparcia, jakie czuli ze strony instytucji i członków rodziny. Meghan, w szczególności, mówiła o swoich zmaganiach ze zdrowiem psychicznym i o tym, jak rozważała samobójstwo z powodu presji mediów i braku wsparcia. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych momentów wywiadu było, gdy Meghan wspomniała, że odbyły się rozmowy w rodzinie królewskiej na temat ciemności skóry, jaką miałby ich syn, Archie. To ujawnienie spowodowało medialny skandal i skłoniło wielu do kwestionowania rasizmu w monarchii. Choć Harry nie wskazał, kto z rodziny padał w tej sprawie, szkody dla reputacji rodziny królewskiej już zostały wyrządzone. William, jako przyszły król, zmierzył się z ogromną presją, aby odpowiedzieć na oskarżenia o rasizm. Podczas wydarzenia publicznego, wkrótce po wywiadzie, dziennikarz zapytał, czy rodzina królewska jest rasistowska, na co William odpowiedział: nie jesteśmy w żadnym wypadku rasistowską rodziną. Ta krótka odpowiedź była postrzegana jako próba obrony monarchii, ale także odzwierciedlała ciągłe napięcia między nim a Harrym. Od Megxitu i wywiadu z Oprah miało miejsce kilka prób pojednania między Williamem i Harrym. Jednak te wysiłki miały ograniczone rezultaty. Mimo prób mediacji ze strony ich ojca, księcia Charlesa i innych członków rodziny, dystans między braćmi wciąż był widoczny. Na niedawnych wydarzeniach publicznych, takich jak pogrzeb księcia Filipa w kwietniu 2021 roku, obaj bracia byli widziani razem, ale ich interakcja była minimalna, sugerując, że relacja wciąż nie została całkowicie naprawiona. W miarę upływu czasu wielu zastanawia się, czy William i Harry będą mogli się kiedykolwiek pojednać. Mimo różnic, obaj bracia dzielą wspólną historię i unikalne doświadczenie w rodzinie królewskiej, a ich relacja była kluczowa dla obu w przeszłości. Jednak obecne napięcia i oczekiwania dotyczące ich przyszłych ról komplikują możliwość całkowitego pojednania. Dla Williama cel pozostaje jasny.
Jego obowiązek jest wobec monarchii i narodu brytyjskiego. Jako przyszły król wie, że jego rola polega na zachowaniu stabilności i ciągłości korony, nawet jeśli oznacza to utrzymywanie pewnego dystansu od brata. Dla Harry'ego, z drugiej strony, priorytetem jest jego najbliższa rodzina i budowanie życia niezależnego od rygorów monarchii. Mimo wszystko obaj wielokrotnie wyrażali, że miłość braterska pozostaje, choć przyćmiona przez ostatnie wydarzenia. Nadzieja na ewentualne pojednanie zawsze pozostanie, ale czas pokaże, czy bracia będą mogli przezwyciężyć napięcia, które ich oddaliły. Subskrybuj kanał, aby być więcej historii. Dzięki.